Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! W dniu 24 stycznia bieżącego roku Komisja Ochrony Środowiska Naturalnego, Zdrowia Publicznego i Bezpieczeństwa Żywności Parlamentu Europejskiego wydała pozytywną opinię dotyczącą zmiany traktatów europejskich. Opinia ta dotyczy propozycji, cytuję, wyłącza się z wyłącznych kompetencji kraju członkowskiego leśnictwo, energię, wodę, grunty. Za przyjęciem takiej opinii głosowali m.in. polscy europosłowie Ewa Kopacz, Bartosz Arłukowicz, Adam Jarubas. Przeciwna była europoseł Anna Zalewska. Opinia Komisji Parlamentu Europejskiego wydaje się być kolejnym krokiem w kierunku zmiany traktatów Unii Europejskiej. Gdyby te decyzje zostały wdrożone przez Komisję Europejską, Polska zostałaby pozbawiona prawa do decyzji np. w sprawie gospodarowania lasami państwowymi, kształtowania miksu energetycznego czy nawet zarządzania własnymi rzekami, np. Odrą. Zgodnie z Traktatem o funkcjonowaniu Unii Europejskiej działy te są przypisane do kompetencji krajowych. Komisja Europejska od wielu lat próbuje przejąć władzę nad gospodarką leśną, np. pod pozorem ochrony obszarów Natura 2000, np. zakaz prowadzenia gospodarki leśnej w Puszczy Białowieskiej, co doprowadziło tam do katastrofy ekologicznej. Zostały przyjęte w Unii Europejskiej Strategia Bioróżnorodności 2030 oraz Strategia Leśna 2030. Procedowane jest rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady w sprawie udostępniania na rynku unijnym wywozu z Unii niektórych towarów i produktów związanych z wylesianiem i degradacją lasów.
Pani poseł Teresa Pamuła, Prawo i Sprawiedliwość.
Wszystkie wymienione powyżej dokumenty przekazuje w rzeczywistości władzę nad gospodarką leśną urzędnikom.